Wybory w 1922 roku wyłoniły bardzo rozdrobniony parlament. Wyłoniły parlament, w którym jedyna praktycznie możliwa koalicja większościowa to była koalicja Centrum i Prawicy. Koalicja, która musiała opierać się na sojuszu Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej i PSL-u Piast. Zarówno ludowcy, jak i narodowcy rozumieli, że jedyna szansa, aby doszli do władzy, to jest porozumienie między tymi właśnie obozami i zaraz na początku obrad Sejmu i Senatu wspólnie wybrano marszałków obydwu izb. W Sejmie marszałkiem został polityk PSL-u Piast Maciej Rataj, w Senacie polityk Narodowej Demokracji Wojciech Trąmpczyński. Ale później dramatyczny wybór prezydenta podzielił ludowców i narodowców. Ludowcy Witosa poparli Narutowicza. Narodowcy zdecydowanie sprzeciwili się jego wyborowi. To wtedy w prasie narodowej pisano o Witosie jako o zdrajcy. I to wtedy Witos mówił do polityków obozu narodowego, że mają krew na rękach. Ale po śmierci Narutowicza, po straceniu jego zabójcy Niewiadomskiego, stopniowo emocje osłabły i kalkulacja polityczna zwyciężyła nad niedawnymi emocjami. Wrócono do rozmów w sprawie utworzenia wspólnego gabinetu. Rozmowy toczyły się w różnych miejscach, toczyły się również w majątku w Lanckoronie, stąd porozumienie, jakie uwieńczyło te rozmowy. Nazywa się Paktem Lanckorońskim, chociaż do jego ostatecznego zawarcia doszło w Warszawie. To porozumienie, podpisane 17 maja, mówiło o tym, jaką politykę będzie prowadzić wspólny rząd. Takim przedmiotem dość silnych sporów i napięć między koalicjantami była sprawa reformy rolnej. Wypracowano tu porozumienie, które okazało się nie do zaakceptowania dla niektórych polityków z obydwu stronnictw. I tak, grupa posłów PSL-u Piast, uważających, że projekt jest zbyt umiarkowany, opuściła szeregi stronnictwa, zakładając własną grupę, która w Sejmie przybrała miano PSL Jedność Ludowa. Na czele tej grupy stał Jan Dąbski. Szeregi Chrześcijańskiego Związku Jedności Narodowej opuścił prezes Związku Ziemian w Warszawie Jan Stecki, uważający, że reforma rolna w kształcie zawartym w Pakcie Lanckorońskim narusza interesy polskiego ziemiaństwa. Ale mimo tych secesji postanowiono Pakt Lanckoroński zrealizować. Do tego celu trzeba było skłonić do dymisji ówczesnego premiera. A przypominam, że po zamordowaniu Gabriela Narutowicza premierem został generał Władysław Sikorski. I oto 26 maja 1923 roku, podczas debaty nad preliminarzem budżetowym, Większość posłów zagłosowała przeciw przedłożeniom rządowym. Sikorski natychmiast zrozumiał, co się dzieje, zgłosił dymisję całego gabinetu. 2 dni później prezydent Wojciechowski powierzył misję utworzenia nowego rządu Wincentemu Witosowi. I tak powstał rząd, określany powszechnie jako rząd Chjeno Piasta. Dlaczego hiena? Bo tak przeciwnicy polityczni uprościli skrót Chrześcijański Związek Jedności Narodowej, a Piast od PSL-u Piast. Premierem tego rządu został Wincenty Witos. Większość ministrów wywodziła się z prawicy. W skład tego rządu weszli również politycy chrześcijańskiej demokracji. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.